Kraj Unia Europejska znosi niemal wszystkie restrykcje, Dania się otwiera. Zniesiono większość restrykcji. Duńskie partie parlamentarne uzgodniły prawie całkowite otwarcie kraju od najbliższego piątku. Pracownicy będą mogli stopniowo wrócić do biur, a od czerwca wycofywany będzie wymóg okazywania paszportu koronawirusowego. Od dwudziestego pierwszego maja dyskoteki i kluby nocne pozostaną zamknięte, wszystko inne będzie otwarte, oświadczył po nocnych rozmowach duńskich ugrupowań parlamentarnych Soren Pape Poulsen z Konserwatywnej Partii Ludowej. Po miesiącach obowiązywania surowych restrykcji przeciwepidemicznych ponownie będą mogły działać parki rozrywki, sauny i kasyna. Z porozumienia politycznego wynika, że szkoły wyższe powrócą do tradycyjnego nauczania w pełnym zakresie. Pracujący w domach będą mogli etapami powracać do biur, najpierw dwadzieścia procent pracowników danej firmy, później pięćdziesiąt procent, a od pierwszego sierpnia wszyscy. Od pierwszego czerwca wycofywany będzie paszport koronawirusowy, elektroniczna aplikacja potwierdzająca zaszczepienie na COVID dziewiętnaście, aktualny negatywny test lub posiadanie przeciwciał po przebytej chorobie. Obecnie taki dokument należy okazywać przed wejściem na przykład do muzeum. Od piątku nie będzie on jednak już wymagany w bibliotekach. Najpóźniej do sierpnia ma zostać wycofany obowiązek noszenia maseczek w miejscach, gdzie trudno zachować dystans. Porozumienie rządu z opozycją. Minister zdrowia Magnus Heunicke stwierdził, że Dania znajduje się w bardzo dobrej sytuacji epidemicznej, mimo niewielkiego wzrostu zakażeń w ostatnich dniach. Możemy otworzyć kraj, gdyż nadal stosujemy masowe testy oraz lokalne restrykcje, podkreślił Heunicke. W Danii pierwsze poluzowania restrykcji koronawirusowych nastąpiły po porozumieniu politycznym rządu z opozycją, jakie miało miejsce dwudziestego drugiego marca. W ciągu ostatniej doby w Danii potwierdzono osiemset trzydzieści sześć nowych przypadków COVID dziewiętnaście.